Widzowie, gram sobie na moim świecie survival. Już jakieś itemki mam. Co? Latające drzewo? Co to ma być? Co? Co to za dziura? Gdzie ja spadłem? O, czy to są backrooms? Czekajcie, co? Jak ja tam mam wyjść? Nie, utknąłem tu. Widzowie, co mam teraz zrobić? Zostawcie lajka. Dobra, ja się tutaj boję wydawać jakiekolwiek dźwięki. O kurde. Dobra, ale się cykam. Kurde, to jakieś małe pokoje. Dobra, tu mi zaraz coś może wyskoczyć. Dobra, tu nic nie ma. Czekajcie, co tam? Tam jest jakiś korytarz i skrzynka. Może tam będą jakieś itemy. Czekajcie. Czekajcie, co? Nie ma żadnych itemów. A!